Jezus mówi, że w trzy dni wzniesie nową świątynię, świątynię swego ciała. Co jest tą nową świątynią? Czym różni się ta świątynia od tej starej? Tą nową świątynią jesteś ty i ja. Jest to moje i twoje życie, w którym objawia się nieskończona miłość Boga. Doświadczać życia Boga to jest doświadczać miłowania, doświadczać w swoim życiu Jego łaski. Jezus w świątyni okazuje złość. Kręci bicz ze sznurków, wyrzuca przekupniów, wygania zwierzęta. Ta złość, ona nie jest raniąca, ona nie jest krzywdząca. Ta złość jest wyrazem miłości. Kiedy człowiek się złości, pragnie ochronić to, co jest dla niego bardzo ważne. Chce ochronić to, co kocha. W złości ludzie chronią swoich ukochanych, to, co jest dla nich ważne. Jezus, okazując złość w tej Ewangelii, pragnie ochronić naszą świątynię. Możemy wraz z Nim z naszego serca, z naszej wewnętrznej świątyni powyrzucać wszystkich przekupniów, wszystkie zwierzęta porozganiać, powywracać pieniądze. Co jest symbolem tego wszystkiego? To są nasze natrętne myśli, nasze niskie poczucie wartości, nasza nieustanna chęć zasługiwania, zapracowywania sobie na miłość. A Chrystus Pan mówi: kocham Ciebie, jesteś dla mnie ważny. Bóg mówi tak o nas jako swoim Synu: jesteś moim synem umiłowanym, moją córką umiłowaną i w Tobie mam upodobanie. Pokój i dobro.